Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich słuchaczy i telewidzów. Bardzo się cieszę, że możemy w trzecim dniu naszego wspólnego pielgrzymowania w kierunku Jasnej Góry spotkać się razem i podsumować, jaki był ten dzień, a na pewno był bardzo ciekawy. Moi drodzy, nie jestem sam. Owszem, może w studio, tylko za konsoletą, za kamerą ksiądz Damian Noga, ale jesteśmy obecni przecież na szlaku pątniczym. Ksiądz Piotr Czarniecki już jest razem z nami. Witamy księdza bardzo serdecznie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Oczywiście tak, księże Andrzeju, jesteśmy w tej wyjątkowej łączności między studiami. Studio Pielgrzymkowe pozdrawia z całą ekipą, za kamerami Jadzia i Kamil, a z kolei cała ekipa jeszcze przy wozie się kręci. Ja tutaj tak się oglądam, na, na kamerę nie patrzę w tym momencie, choć gorący moment, bo ważny moment po całym dniu pielgrzymowania. Myślę, że Kamil nam to pokaże kamerą. Pielgrzymi przy swoich bagażach czekają na dyspozycje, dyspozycje noclegowe. Tak się składa, że ksiądz proboszcz tutaj zadbał o to, by mieszkańcy Niechobrza, bo dotąd dotarliśmy, przyjechali po pielgrzymów i ich zabrali do swoich domów. Tym bardziej jeszcze przed chwilą pielgrzymi tak się dzisiaj sprężyli, że dotarli na specjalne nabożeństwo ku czci Matki Bożej Nieustającej Pomocy, tutaj czczonej w tym znaku w sanktuarium w Niechobrzu, kiedy też jutro już z samego rana będą mogli się modlić podczas Eucharystii. Tak wygląda ten wieczór. Oczywiście on jest finałem tej wędrówki, która dzisiaj od Chyżnego, a nawet do Lągówki zmierzała w stronę pięknego Niechobrza.
Ale księże Piotrze, powiedzmy to, co jest najistotniejsze. Cała pielgrzymka, wszystkie grupy są w drodze.
Tak, to już wyjątkowy dzień, kiedy wszystkie grupy są na szlaku pątniczym. Nawet kiedy patrzymy w nasz przewodnik pielgrzymkowy, mamy już kolejne grupy, które do nas dołączyły. Wyjątkowy dzień na pewno dla błogosławionej Marii, która z Leżajska wyruszyła. Dzień patronalny, dzień, kiedy wspominamy błogosławioną Marię, ale także na szlaku dzisiaj dołącza do nich grupa świętego Jana z Dukli. I żebym nie pomylił, jeszcze na szlaku pojawia się dzisiaj grupa, czyżby świętej Urszuli?
Świętej Urszuli, czyli Łańcut i grupa świętego Rafała.
Tak, dwie siostry razem.
Tak, właśnie, święty Rafał dzisiaj również jest z nami, więc tak to wygląda. No, niegdyś chodziłem z grupą świętego Rafała, więc na pewno jest to wyjątkowa chwila, kiedy już na pątniczym szlaku są wszystkie grupy. No i wyjątkowy czas, księże Andrzeju, bo czas nowenny, jeszcze o tym powiemy, ale ta nowenna rozpoczęła się w tych grupach tutaj obecnych w Niechobrzu dla pielgrzymów z grupy świętego Józefa, z grupy świętego Kazimierza, z grupy świętego Jacka, nowenną przed cudownym obrazem Matki Bożej w Niechobrzu. Ostatnie odcinki były szansą na to, by wybrzmiały intencje spisane na kartkach, zebrane do kapelusza takiego także jak mój i po prostu w czasie nowenny, którą dzisiaj rozpoczęliśmy na pątniczym szlaku przedstawione Matce Bożej. Również i ta nowenna na antenie Radia Fara.
Księże Piotrze, tak patrząc na ten dzień, bo przychodzi nam podsumować to wszystko, co się wydarzyło, na pewno od wczesnych godzin porannych dzisiaj pielgrzymi byli na trasie. Różnie to było w naszej archidiecezji, ponieważ deszcz w nocy padał, niektórzy w strugach deszczu wychodzili na szlak pątniczy, ale liczymy na to, że teraz już tego deszczu nie ma. Zresztą to widzimy choćby w tym naszym połączeniu telewizyjnym. I księże Piotrze, to też jest takie ciekawe, pasterze naszej diecezji zatroszczyli się, żeby wszystkie grupy zostały wyprowadzone właśnie przez biskupów, przez tych, którzy nam przewodzą.
Tak, to bardzo ważne. Ksiądz arcybiskup już wczoraj z Chyżnego po wieczornej kolacji na plebanii przy Sanktuarium Matki Bożej w Chyżnem wyruszył do Przeworska, aby tam dzisiaj wyprowadzić grupę świętego Rafała na pątniczy szlak. No i pozostali biskupi nam również towarzyszyli. Bardzo ważne, bardzo cenne, jak mawiał jeden ze świętych, tam gdzie biskup, tam jest Kościół, a Kościół to wspólnota wierzących, więc idziemy pod wodzą pasterza, a widzialnym obrazem jest posługa księży biskupów.
Ta posługa księża biskupów jest o tyle istotna, że to właśnie pasterz ma prowadzić owce. Jeżeli biskupi są razem z pielgrzymami, to znaczy, że pielgrzymka ma bardzo ważny charakter i że jest bardzo potrzebna do tego stopnia, że właśnie biskup jest na początku tej pielgrzymki i wiemy, że też biskupi witają pielgrzymów, którzy dotrą na Jasną Górę, więc można by powiedzieć, uczestniczymy w bardzo ważnym wydarzeniu na terenie naszej archidiecezji przemyskiej, mimo że już ją przekraczamy i wchodzimy w diecezję rzeszowską, która jest bardzo gościnna. Czy możemy to potwierdzić?
Tak, możemy to potwierdzić, tym bardziej, kiedy to w Borku przy Matce Bożej, w klasztorze Matki Bożej Boreckiej, wyprowadził nas na pątniczy szlak dzisiaj poprzez sprawowaną mszę świętą ksiądz biskup Edward Białogłowski, nasz rodak, oczywiście ziemi przemyskiej, ale także biskup rzeszowski, który zawsze gościnnie przyjeżdża, aby w te pierwsze kilometry związane z terenem diecezji rzeszowskiej, no jednak nas gościnnie wprowadzić. Tym bardziej dzisiejsza msza święta była piękną okazją do wdzięczności Bogu za dar posługi kapłańskiej księdza biskupa. Jubileusz pięćdziesięciolecia mogli przeżywać nasi pielgrzymi, dziękując za to, że rokrocznie ksiądz biskup pojawia się na trasie pielgrzymki i nam towarzyszy. Jak wspomniał ksiądz prałat Jacek Rawski, dyrektor pielgrzymki, no, te drogi nasze związane z księdzem biskupem Edwardem to drogi także wspólnego pielgrzymowania. Sami wiemy, że ksiądz biskup Edward jest również wytrawnym pielgrzymem i był u początku tworzenia również tej pielgrzymki przemyskiej, rzeszowskiej. Może nie znam szczegółów, ale na pewno wiem, że miał swój udział w tym wszystkim. I na pewno za to mu dzisiaj dziękujemy. Dziękujemy za jego kapłaństwo. pięćdziesiąt lat kapłaństwa to piękny jubileusz, złoty jubileusz, tym bardziej do tych złotych godów posługi kapłańskiej się dołączamy.
Księże Piotrze, dla grupy Przemyskich i dla grupy, która wyruszyła z Radymna i także z Leska, to trzeci dzień pielgrzymowania. Mówi się, że ten trzeci dzień może być troszkę trudny. Sam kiedyś tego doświadczyłem, będąc na szlaku pątniczym, że choćby w Borku, o którym była mowa przed chwilą, moje nogi się zatrzymały, powiedziały, dalej nie idziemy. Wystarczyło tylko jakiś jeden zastrzyk przyjąć i już było dobrze. Jak pielgrzymi sobie ci poradzili właśnie z tym trzecim dniem?
Myślę, że takim zastrzykiem stały się rozważania, jednak dzisiaj w ten trzeci dzień, może nie tylko od strony fizycznej, ale i duchowej, no, dostaliśmy konkretny, kolejny pułap rozważań dotyczących właśnie tego spojrzenia na drugiego człowieka, zwłaszcza kiedy została nam zadana krzywda, kiedy mogliśmy tym bardziej oberwać, jak to można powiedzieć, przez jakieś słowo, trwać w jakiejś obrazie. Jednak tutaj wychodzimy naprzeciw tym wyzwaniom, aby przebaczyć, przebaczyć, otworzyć serce z miłością. I mogłem spotkać się z Państwem, z naszymi drogimi pielgrzymami podczas rozmów o godzinie siedemnastej i Katarzyna, która w czasie pielgrzymiego przemarszu dała świadectwo. Myślę, że to otworzyło serca pielgrzymów, aby już teraz no, zweryfikowali swoją postawę względem bliźniego. Myślę, że wtedy chyba zapomnieli o wszystkim. Nawet szedłem obok jednego pielgrzyma, który pomagał komuś coś dźwigać i mówi, że wziąłem to do ręki, od razu lżej mi się idzie. No, Widać, że no, ta perspektywa kroczenia jest inna na pielgrzymce. Czasami by nam się wydawało, że coś z siebie zdejmiemy, będzie lżej, a jednak trzeba przyjąć pewien trud i od razu idzie się inaczej. To może taki znak tego dnia, ale jak Państwo dobrze widzą, tu Kamil nam pomaga poprzez kamerę, pielgrzymi naznaczeni słońcem czekają na gospodarzy z Niechobrza, mają przy sobie bagaże i myślę, że w takiej wytrwałości poprzez ten kolejny dzień, który zmierzali tutaj, no jednak widać, że tego zmęczenia nie ma. A jeżeli się odzywają jakiekolwiek bóle, to pielgrzym wie, że ma je ofiarować, ma je oddać. Jeżeli cokolwiek by się trudnego działo, jest karetka, można podejść, skorzystać z pomocy służby medycznej, także wszystko zabezpieczone i, i tak jak księże Andrzeju mówisz, są różne sposoby, aby rozwiązywać te problemy i myślę, że ci, którzy już wkroczyli na ten pielgrzymi szlak, już się nie cofną. Nawet rozmawiałem z jedną siostrą, która mówi, przyszłam tylko na jeden dzień, no i dzisiaj wróciłam, bo jednak zobaczyłam, że to jest piękno. To nie jest to samo, co rok temu, sztafetowo. Jednak obraz pielgrzymki w drodze stanowi jakąś całość, zwłaszcza kiedy wchodzi się w znajomości, kiedy rozważa się z dnia na dzień konkretne treści. To już jest pewien ciąg, który trudno zostawić. Ta siostra e, mówi, wracam do domu, bo nie mam urlopu, no ale za rok zrobię wszystko, żeby iść na całą pielgrzymkę.
To jest piękne świadectwo osoby, która dotknęła po prostu troszkę tej pielgrzymki, zobaczyła, czym pielgrzymka jest, ale właśnie takim antidotum na to wszystko to jest intencja każdego dnia, która nam przyświeca, którą podają organizatorzy, jak dzisiaj sobie radziliśmy z tą intencją, o co się modliliśmy.
Dzisiaj modliliśmy się, jak tutaj zaglądam nawet do przewodnika, o dar dobrego słowa, żeby tego słowa dobrego nie zabrakło, bo może być różnie. Nawet ksiądz biskup Edward, który dzisiaj nas zasmakował w Słowie Bożym, zwrócił uwagę na to, byśmy nie ulegali fake newsom. Dzisiaj świat jest nastawiony na takie szybkie informacje. Czasem sami wiemy, pracujący w mediach, że te tytuły są tak układane, żeby tylko już kreowały jakąś rzeczywistość, a co dopiero kiedy przyjdzie zmierzyć się z artykułem, który potrzeba przeczytać. Czasem bywa tak, że nie czytamy go całego, jesteśmy w stanie nawet uwierzyć tym treściom. Sami wiemy, jak wokół Ojca Świętego czy innych spraw Kościoła te informacje czasem są niepotwierdzone, dlatego ksiądz biskup Edward zachęcał do tego, byśmy sprawdzali informacje, byśmy od razu nie dali się zwieść. I myślę, że na pielgrzymce jest ten czas odkłamania naszej rzeczywistości, w której żyjemy, funkcjonujemy, kiedy zanurzamy się w Słowie Bożym, kiedy rozważamy Słowo, które jest prawdą i wiemy, że ta prawda po pierwsze nas może obnażyć, ale po drugie ta prawda nas wyposaży w narzędzia, które później stają się konkretnymi argumentami do rozmów, zwłaszcza wśród swoich bliskich, krewnych, przyjaciół.
O tym też, jak już wspominałem, dzisiaj dawała świadectwo siostra Katarzyna, która mówiła, że dzisiaj jest w stanie porozmawiać ze swoimi krewnymi, znajomymi w pracy i mówić o Jezusie. Nie na zasadach, że wymuszać, ale po prostu dzielić się świadectwem. A myślę, że nam pielgrzymom to jest potrzebne, zwłaszcza kiedy wrócimy do domu i później przyjdzie codzienność, w której też kroczymy. Obyśmy znaleźli sposoby na dobre słowo.
Patrzymy teraz na piękno tego zakątka maryjnego, bo tak to miejsce jest nazywane. To jest miejsce, gdzie króluje Matka Boża Nieustającej Pomocy, dlatego dobrze, że dzięki posłudze Radia Fara i telewizji Fara T V możemy to zobaczyć, możemy być tam na miejscu. Ja sobie przypominam, to miejsce inaczej wyglądało, kiedy była koronacja. Tak się składa, że byłem małym chłopcem, kiedy byłem w Niechobrzu, kiedy mogłem tam przeżywać tę uroczystość koronacji Matki Bożej. Ale pamiętam, że do tego miejsca zawsze z wielką radością wracałem i w tym miejscu się modliłem. Dobrze, że pielgrzymi dzisiaj już mieli tę możliwość, by, tak jak w każdą środę, modlić się przez przyczynę Matki Bożej Nieustającej Pomocy. To tylko taka wrzutka, księże Piotrze, bo cały czas widzimy to, co się dzieje tam na miejscu. Też bym powiedział, że chyba troszkę od, odsłonięto to miejsce, bo widać, że no, piękny plac nam się stworzył.
Piękny plac. Tutaj obok tego placu pielgrzymi wychodzą z bagażami z jednej strony, z drugiej, na ile naszemu redaktorowi uda się właśnie te zbliżenia wykonać. Tutaj mamy też właśnie kolejne siostry pielgrzymkowe, które zmagają się z tym, by te bagaże wyciągnąć. Jak Państwo widzą, po całym dniu pielgrzym ma siły, pielgrzym niestrudzony. No i jak się okazuje, książę Andrzeju, właśnie to spotkanie podczas modlitwy w kościele także jakoś nie nudziło pielgrzymów po całym dniu. Możemy powiedzieć, że tej modlitwy nie brakło, bo nie brakuje jej na szlaku. A jednak pielgrzymi uklękli w świątyni, znaleźli pół godziny, by się po prostu pomodlić po całym dniu. Dlaczego? Bo też są wdzięczni, że za chwilę otworzą się dla nich domy, że gospodarze przyjmą, poczęstują, ugoszczą, będą mogli właśnie skorzystać z toalety po całym dniu. Myślę, że to też jest ważne. A z kolei także przespać się, aby jutro z nowymi siłami wyruszyć na kolejny pielgrzymi przemarsz. A jak też, kochani pielgrzymi, zauważacie, popatrzcie, ile tu słońca po całym dniu. Były te chmury, księże Andrzeju, były trochę niebezpieczne, troszkę deszczu jednak się pojawiło, ale to tylko taki, który zrosił naszych pielgrzymów i okoliczne tereny, a jednak te chmury odeszły na bok i teraz się okazuje, że będzie piękny, słoneczny wieczór tutaj w Niechobrzu i na pewno pielgrzymi uradują gospodarzy, bo gość dom, Bóg w dom, więc na pewno tej łaski tutaj również nie zabraknie. Pan Bóg otwiera niebo także w tych promieniach słońca.
Księże Piotrze, pielgrzym na pewno idzie, bo ma intencje. Pielgrzym doświadcza wspólnoty. Każdy pielgrzym także na szlaku pątniczym ma czas na przemyślenia, na modlitwę. To jest wpisane w pielgrzymkę. Ale też pielgrzym może liczyć na tych, którzy przy drodze, na tej, na tym etapie pielgrzymki także zabezpiecza, choćby poprzez jedzenie. Jestem ciekawy, czy w Tyczynie jak zawsze było smacznie i było co zjeść.
Księże Andrzeju, w Tyczynie już był obiad w samo południe, dzwony nas przywitały, Anioł Pański rozbrzmiewał także przy wejściu na postój, więc nie zabrakło różnych smakołyków, nawet ja skorzystałem, nie tylko na plebanii, ale także z dobrych naleśników i to z borówek były, także pewnie twarz się poszerzyła.
Widać nawet po księdzu Piotrze.
Dobre naleśniki kilka zjadłem. Oprócz tego drożdżówki, pierogów nie zabrakło, różnych innych potraw, także mięsa, jak i zup. Gospodarze do końca stali, nawet że pielgrzymi już zjedli, to jeszcze namawiali, owoce były. Także no, bardzo dobra gościna. Chciałem umieścić plik na stronie naszej facebookowej, jednak nie przesłał się cały, nie wiem, może różne blokady, ale może to się uda. Ale księże Andrzeju, to jest niebywałe, bo przed Tyczynem Borek nas ugościł, Borek Stary, klasztor Matki Bożej. Tam żurek, słynny żurek dzisiaj był serwowany, więc jak widać pielgrzymi od rana na pewno napełnieni także i materialnie, wewnętrznie ciało wzmocnione, aby potem pielgrzymować. No i kolejne miejscowości również. Budziwój nas przyjął z takim powiedzmy popołudniowym deserem, bo ciastek nie zabrakło. No i na wieczór na pewno w Niechobrzu ta gościna będzie dość wymowna i szczególna. Także tego jedzenia nie brakuje. Jak to niektórzy mówią, można się nawet na pielgrzymce przejeść, a znam takie sytuacje, że ktoś przytył. Mi się zdarzyło kiedyś pięć kilo nabrać po pielgrzymce.
Proszę na siebie uważać, właśnie korzystać tylko z tego, co jest dobre i co pozwoli też w jakiś sposób, no, po prostu mieć siłę do tego wędrowania. Księże Piotrze, my mówimy cały czas o tej trasie przemyskiej, mówimy o tych grupach przemyskich, dlatego że ksiądz Piotr dzisiaj z tymi grupami wędrował. Na pewno nie zabraknie dzisiejszego wieczoru jeszcze różnych rozmów związanych z wyjściem czy to grupy krośnieńskiej, czy to grupy przeworskiej. Zapraszamy na dwudziestą pierwszą trzydzieści, kiedy prezentujemy wszystkie nasze dźwięki, które udaje nam się zarejestrować w ciągu całego dnia. Ale też, księże Piotrze, ważne jest to, co już wspomnieliśmy. Dzisiaj rozpoczynamy nowennę do Matki Bożej Częstochowskiej. W naszym jarosławskim opactwie jako duchowi pątnicy rozpoczniemy także tę modlitwę o godzinie dwudziestej. Ona będzie transmitowana radiowo i telewizyjnie. Ksiądz już wspomniał, karteczki, intencje i wiemy, że także do tej naszej modlitwy duchowych pątników można dołączyć z intencjami.
Tak, to bardzo ważne, aby te intencje po prostu urzeczywistnić, napisać. Pielgrzymi to czynią, czynią to na ostatnim postoju przed rozpoczęciem nowenny. Te karteczki są zbierane do kapeluszy, tak jak wspomniałem. Później przewodnicy je zabierają i mogą przedstawić już na Jasnej Górze Matce Bożej, w takim nawet zewnętrznym znaku. I myślę, że to także jest potrzebne naszym pielgrzymom duchowym. Na naszej stronie pielgrzymka kropka przemyska kropka p l mamy formularz, który jest okazją do tego, by Państwo mogli te intencje zapisać, przedstawić, może nawet komuś pomóc zebrać te intencje, bo czas nowenny, o której ksiądz Andrzej wspomniał, która popłynie na falach eteru, która pojawi się także poprzez nasze media, kiedy Państwo będą mogli w tej modlitwie uczestniczyć poprzez wizję, jest okazją, aby te intencje były rozczytane, przeczytane, bo w taki sposób chcemy je też Matce Bożej przedstawić, chcemy podjąć kolejne rozważania nowennowe, chcemy wziąć do ręki różaniec na koniec dnia jako pielgrzymi duchowi i my na to liczymy, na to czekamy. Dziękujemy Wam za to, że oplatacie nasze pielgrzymowanie różańcem. Sztafeta trwa nieprzerwanie, pałeczka jest podawana z części różańca do kolejnej części. To jest ten motor napędowy i tak jak ksiądz Andrzej mówił, czy były jakieś trudności? Może jest łatwiej i na pewno jest łatwiej, bo Państwo są z nami w tym duchowym wymiarze, a ten wymiar uskrzydla nas i na pewno jedna czwarta pielgrzymki już za nami, trzy dni zakończone powoli, więc kolejne przed nami. Ufamy, że z pomocą naszych pielgrzymów duchowych będzie jeszcze lżej.
Księże Piotrze, kończymy powoli naszą rozmowę, nasze podsumowanie. Proszę powiedzieć, czego się życzy pielgrzymom, kiedy idą na nocleg?
No, odpoczynku, żeby się wyspali, ale też żeby spędzili czas z gospodarzami, żeby wysłuchali ich spraw, żeby te sprawy zabrali do plecaka duchowego, by podziękowali za gościnę. Tym bardziej pielgrzymi udają się z pakietami, takimi wdzięczności, tak jak słyszeliśmy w pierwszy dzień, aby pozostawić taki mały ślad po sobie, by po latach właśnie ktoś wspomniał, że byli pielgrzymi. I na pewno jest to dość wyjątkowy czas, który oby był czasem pożytecznym dla tej rodziny i na pewno serca gospodarzy się otwierają, bo nieraz pielgrzymi, słysząc o różnych sprawach, na drugi dzień piszą karteczki, podchodzą do mikrofonu, mówią, że gospodarze prosili o taką modlitwę. Na pewno to jest szczególne, bo ci, którzy nas przyjmują, wiedzą, że możemy to wszystko zanieść do Matki Bożej i można powiedzieć w cudzysłowie podziwiają. Powiem, nie ma co podziwiać, obyśmy w tej wspólnocie razem chcieli dotrzeć do Jasnej Góry. Jak ufam, pielgrzymi duchowi też nas nie zawiodą i pojawią się u stóp Matki Bożej.
Księże Piotrze, życzymy przede wszystkim odpoczynku, życzymy też takiej miłej atmosfery, gdzie można porozmawiać, choćby ekipa radiowo-telewizyjna się spotyka, żeby też się zobaczyć po całym dniu pracy. To na pewno nie jest łatwe. Proszę pozdrowić wszystkich, którzy tworzą dla nas te materiały, które możemy oglądać, które możemy słuchać. My jesteśmy razem z wami, nie ustajemy również. Prosimy Pana Boga o błogosławieństwo dla was, a wiemy, że Matka Najświętsza się sama troszczy też i o was, otula was swoim płaszczem i chce sprawić, żebyście bezpiecznie dotarli do tronu właśnie na Jasnej Górze, tam gdzie ona króluje, tam gdzie ona nam przewodzi, szczególnie nam Polakom. Tego życzymy, księże Piotrze.
Dziękujemy i pozdrawiamy oczywiście z pięknego Niechobrza. Zapraszamy, bo tutaj się słonecznie zrobiło i bardzo ciepło, a rano dla Państwa przekażemy transmisję mszy świętej o godzinie siódmej. Tym bardziej będziemy Matce Bożej Nieustającej Pomocy polecać Wasze intencje. Dziękujemy za to spotkanie. Oczywiście oddaję głos do studia w Przemyślu i z całą ekipą. Dziękujemy za pozdrowienia i tym bardziej sami pozdrawiamy Jadzia tutaj za kamery, którą akurat ma możliwość mnie prezentować. Macha, uśmiecha się, także na pewno te uśmiechy i serdeczne machania ręką docierają do studia w Jarosławiu. Księże Andrzeju, Bóg zapłać za to spotkanie.
Bóg zapłać, dziękujemy. Naszym gościem był ksiądz Piotr Czarniecki, który wraz z całą ekipą radiową jest w drodze, nie tylko już radiowo, ale też i telewizyjnie. Za to wam dziękujemy. Pozdrawiamy wszystkich i do usłyszenia już o godzinie dwudziestej. Spotykamy się w ramach nowenny do Matki Bożej Częstochowskiej.